Witaj, umiłowana w Chrystusie siostro i bracie. Zupełnie nowe stworzenie jest Tobą. I chodźcie do Ewangelii Jana, rozdział 12, od wersetu 24 do 27. Zaprawdę powiadam wam, jeśli ziarno pszenicy, wpadłszy w ziemię, nie obumrze, samo zostaje. Jeśli jednak obumrze, wydaje obfity plon. Kto miłuje swoje życie, utraci je, a kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. Jeśli ktoś mi służy, niech idzie za mną, a gdzie ja jestem, tam będzie i mój sługa. A jeśli ktoś będzie mi służył, uczci go mój Ojciec. Najdrożsi, czasami na drodze naszej chrześcijańskiej ścieżki próbujemy odpowiedzieć sobie na takie pytanie, kiedy w końcu objawi się w nas ta chwała, do której będzie prawdopodobnie dojrzewać jeszcze całe nasze życie. Zadajemy sobie pytanie, gdzie są te owoce obiecane nam przez naszego Pana Jezusa Chrystusa w Jego Słowie. Gdzie są te owoce objawione przez Niego ku naszemu życiu, za którym tęsknimy, którego brakowało nam, za które nawet po ludzku nie wiedzieliśmy, jak się wziąć i z której strony to ugryźć, jak to się robi i w ogóle po co, jaki mógłby być w tym sens. Kiedy doświadczyliśmy nowonarodzenia w naszym sercu, kiedy doświadczyliśmy żywego Boga i zaczęliśmy stawiać pierwsze kroki, nie wiedzieliśmy jeszcze do końca, jak to robić. Ale widzisz, dopóki nasze życie, dopóki nasze decyzje, nasze wybory, dopóki te najmniejsze decyzje naszego serca nie będą ukierunkowane ku temu, od którego pochodzi wszelka miłość, wszelkie bogactwo, wszelka chwała, wszelka sprawiedliwość, wszelka świętość i wszelki dobrobyt rozumiany przez pryzmat Królestwa Bożego na nasze życie. Nie będziemy wiedzieli, jak podążać tą drogą, w której chce nas mieć Pan. Widzisz, dopóki nie poznałeś, drogi bracie oraz droga siostro, naszego Pana Jezusa Chrystusa, nie wiedziałeś za bardzo nawet, co się z tobą dzieje, który kierunek, która ścieżka Które z tych wielu migocących świateł w Twoim życiu było tą ścieżką, która dałaby Ci największe usatysfakcjonowanie i największą radość, ponieważ Twoje decyzje były podejmowane przez pryzmat Twojego może tak bardzo pokieroszowanego serca i tak obumarłej duszy, w której sam albo sama nie wiedziałaś, jak masz się odnaleźć. I widzisz, jedyne, czego potrzebuje Chrystus, jedyne, czego potrzebuje On z naszej strony, to tego, aby każdego dnia i w tych miejscach, i w tych sytuacjach, w których nasza dusza mogłaby odnaleźć sobie największy komfort, żeby właśnie te momenty poświęcać tylko Mu. Ponieważ kiedy ziarno rzucone w glebę zostanie tylko samo i nikt się o nie nie zatroszczy, nie spadnie na nie deszcz, nie użyźni go ta obfitość Bożej łaski, nie oświecą go promienie Bożego miłosierdzia, to zostanie samo i umrze. Ale jeśli podda się pod te warunki Bożego Królestwa, zaowocuje naprawdę wielkim, potężnym drzewem, wśród którego gałęziach schowają się ci ludzie, którzy czekają na objawienie się przez Ciebie właśnie Jego chwały. Kto nie wyrzeknie się wszystkiego, czego posiada, nie może być moim uczniem. Widzisz, Jezusowi najbardziej zależy na tym, najdroższy bracie, najdroższa siostro, aby to On był Twoim mężem, by On był Twoim najwierniejszym przyjacielem. Ponieważ tylko kontakt z Nim uzdalnia Cię do dokonywania właściwych decyzji w Twojej codzienności, które będą prowadzić Cię na ścieżki pokoju, na ścieżki wolności oraz prawdy, którą chcę roztaczać, jak ten przepiękny pejzaż tutaj przed Tobą, aby mówić Ci, które miejsca, którzy ludzie, które relacje są dla Ciebie najwłaściwsze i najodpowiedniejsze. Uczci Cię Twój Ojciec razem z Jezusem Chrystusem, w którym teraz, drogi bracie, najdroższa siostro, jesteś ukryta. Uczci Cię i okoronuje Cię więcej chwały. Włoży koronę obfitości na Twoją głowę. Zastawi przed Tobą stół wobec Twoich wrogów. Abyś, bracie i najdroższa siostro, mogła iść tam, gdzie są Jego zielone pastwiska. Pamiętaj, Bogu nie jest obcy każdy akt Twojego wnętrza, aby należeć tylko i wyłącznie do Niego, do tego, co zaplanował już na całe Twoje życie, o co nie musisz się troszczyć, głowić i troić, czego nie musisz z góry już przygotowywać i zaplanowywać, czym nie musisz się <laughs> spinać za dnia i w nocy, nie zmrużając powiek, czego nawet nie widziały Twoje najśmielsze oczekiwania i marzenia. Pamiętaj, że może i będziesz wykluczony z różnego rodzaju kościoła, może i będziesz wykluczony, wykluczona z grona swej rodziny, przyjaciół czy bliskich. Może już komuś nie spodobało się to, w jaki sposób objawiasz tą prawdę, która żyje w tobie. I cały faryzeizm religijny mówi ci, bracie, siostro, że jesteś w błędzie, albo zwiódł cię diabeł, bo nie ma cię w kościele na mszach, bo przestałeś funkcjonować w strukturach ideologiczno-religijnych, które oddalają cię tylko od tej prawdy, która jest zawarta tu, w tym słowie, bracie i siostro. Ale wiedz, że ty jesteś ziarnem najmniejszym, najpokorniejszym, najłagodniejszym, świętym, wydoskonalonym przez Jezusa Chrystusa na krzyżu, który może być najmniejsze ze wszystkich nasion na tej ziemi, a wyrosnąć w przepiękny krzew, roślinę, a nawet stać się drzewem. Aby ci ludzie, którzy czekają na dobrą nowinę o zbawieniu i o życiu wiecznym, mogli właśnie przyjść do Ciebie. Pamiętaj, Bogu zawsze będzie na Tobie zależeć. Zawsze będziesz dla Niego najpiękniejszy oraz najpiękniejsza. Szaleje za Tobą z miłości i będzie czekał na Ciebie, aż zatrzymasz się w pogoni za czymś, co odciąga Cię od Twojego przeznaczenia, od Twojej roli w Królestwie Jego miłości, od planu, który przygotował dla Ciebie, zanim powstało to wszystko, co tu widzisz, abyś mogła dawać ludziom wolność. Byś mógł, byś mogła dawać ludziom szczęście. Amen.